To, co wczoraj oglądaliśmy, to była abominacja. To był stolec, to były fekalia, to były wymioty, to było umierające nasienie Kamerboya w łonie Nikoli Magical, po tym, gdy ona połknęła ósmą tabletkę Postinoru. Tym wczoraj była konferencja Fame MMA, zawsze gęsta, do momentu, kiedy nie będzie porządnych gal. To była konferencja Fame MMA do Fame MMA 29. Za karę zamknąłem się na 24 godziny w klatce, w której śpią gęsi. Gęsi dostąpiły zaszczytu, będą spały, jak to się mówi, pod chmureczką. A ja będę spał w obsranym ptaszniku. Śmierdzi tu strasznie, bo srają nieźle, tych gęsi jest dość sporo. Proszę Państwa, co mogę powiedzieć o konferencji, w której pierwszy raz w historii ja nie mam żadnych pretensji do Turskiego ani do Mściwujewskiego, bo oni w ogóle nie wyróżniali się, nie irytowali na tym festynie stypy, bo najbardziej irytującą postacią był tam Boxdel.
Yeah! Oh yeah! Ale to nie, dawaj go do tańca, do tańca, do tańca, do tańca!
No bo proszę Państwa, jak ja mam nazwać konferencję, której najciekawszymi momentami jest zbliżenie na strzałę, czyli fryzurę nowego boyfrienda Nikity, włosy, które nie dość, że są dość krzywo na tej głowie, to jeszcze wyglądają jak pasek nad pipą. I kolejnym ciekawym momentem, wyróżniającą się osobistością, był tłumacz. Nie no super, kupujcie pay-per-view, proszę Państwa, kupujcie bilety na galę VIP, bo dostajemy mocne dymy, mocne freaki, ty. Pornograficzny Boxdel Baron, nic wcale dziwnego, tak? Ale po raz kolejny skłamał. Po raz kolejny skłamał, bo miał być osobny panel. Kredyt Boja z Magicalową. Tą pierwszą, nie drugą. I co? Nie dostaliśmy. Nikita to w ogóle wlaza pod koniec. Super. Kłamczuch, kłamca, pornograficzny grubas. Gdzie jest Czarnecki? Nawet potężne łyse kopuły nie mają odwagi nam powiedzieć: ej, reklamowaliście Czarneckiego. I nagle go nie ma? Gęsta za to. Kolejna sprawa. Pornograficzny grubas jest żenujący, jak próbuje robić, wiecie, dobrze widowni, że on czyta czat, że on spełni życzenia widzów i Rado będzie prowadzącym ostatni panel. Tak, potrzebuje bezdomnego, żeby prowadził panel. Rado to się nadaje właśnie do Prime, żeby siedział z takim Bagietą, z takim Jówko i Daltonem. Kolejna sprawa pornograficznego grubasa.
Przecież Grubas mówił, że nigdy nie będzie nikogo z uniwersum Daniela Magicala Fame. Mamy cały entourage magicalowych osobistości. Miało nie być więziennej nomenklatury. A na pierwszym panelu Karabin i Rado z programu Odsiadka. To nie był program o odsiadce w, nie wiem, odsiadka, przesiadka. Przesiadamy się w autobus w autobus. O zakładach psychiatrycznych, tylko o więzieniu. Wow, słowny. Kupujcie pay-per-view, widzowie. Kupujcie pay-per-view, najlepsza federacja freak fightowa w Polsce. Kupujcie pay-per-view, a skończycie tak jak ja, zamknięty w gęsinarium. Nawet gęsi, widzisz co? Zawsze jak nagrywam, przychodziły gęsi, ale wyczuły, że gadam o pornograficznym grubasie, jakim jest Boxdel, tym zakłamanym człowieku i łysych kopułach i stwu Fame MMA jest zawsze gęsta. Nawet nie chcą tu przyjść, bo wyczuwają energię gówna, energię żenady, energię oszukiwania widzów i nieszanowania widzów. Bo ja już mam dosyć narzekania cały czas na Fame MMA, bo chciałbym, żeby Fame MMA było tym, czym było. I kolejna rzecz, pornograficzny grubas, Boxdel, czy on coś w swoim życiu wymyślił? Bo nagle złote Antosie mu się podobają i będzie Fame Awards. I zaprosimy wszystkich zawodników, na których się wypieliśmy. Bonus będzie, wow, fajnie, że mu wpłaciliście 500 złotych, ty. Przecież to jest żenada. Wy powinniście dbać o tego bonusa, załatwić mu tą terapię, żeby wygrał z tą chorobą. Nie, macie w dupie. Wypieliście się nawet na Lenkiewiczową, nawet jej walk nie dajecie, na waszą pupilkę przecież. Tylko program jakiś, ty, w jury usiadła. Mocne. Brawo, proszę państwa. Ten turniej OS klasy to nikogo nie grzeje. Jakby to był turniej o Trabanta, to byłoby to ciekawe. Samych przegrywów. Mamy tam zamulaczy. Jeszcze rozbili ten turniejowy panel na dwa panele. Wow, ale dymy. I dostajemy nową gwiazdę. Koziołka, który jest bezbekiem i staje się gwiazdą na TikToku. A żeby być gwiazdą na TikToku wystarczy, że masz pół mózgu. Typ, który bifuje się z Klaudelizą. Mocny. Mocny, kupujcie pay-per-view. Kupujcie pay-per-view. I Mindę. Człowiek, który ma aparycję kamiennego golema. On może najwyżej pilnować mostów. Bo zawsze jak ktoś grał w RPG, to wie, że nie były zbyt długie dialogi z golemami. Bo zawsze było, chcesz przejść, zapłać, chcesz przejść, nie płacić, walcz ze mną. To tyle. I to jest super, to jest coś niesamowitego. Pierwszy raz nie mam żadnych pretensji do Turskiego ani do Mściwujewskiego, bo tam była aż taka stypa, że oni nie musieli dokładać swojej przyprawy stypy do tego kotła. Turski to nawet potem odpuścił. Zadał jedno pytanie do Muradowa, który... Bo Muradow ma nazwisko jak gazeta, która zajmuje się budownictwem. Nowy miesięcznik Muradow. Thinking to us best. To jest, ej, wiecie co? Ja uwielbiam to. To jest takie gówno, taka żenada. Ta typiara, po co tam siedziała? Ta, co wyglądała jak porcelanowa wersja Wersow. Po co ona tam była, ty?
Po co jest trzech prowadzących? Ten tron dla Labrygasa to ja już w ogóle wysiadam. Ta rozmowa face to face Załęckiego i jamnika Szachty, bo jest psem Boxdela, miałaby jeszcze sens, gdyby naprawdę tam siedział Ulfik przebrany za Ewę Drzyzgę. Fajnie by było, gdyby na tym panelu, gdzie był cameraboy i Nikita, wszedł nagle Karzeł i powiedział, że jest ich dzieckiem. Bo Postinor nie był w stanie zabić całego płodu i mamo, ja powstałem z kanalizacji. Tato, jestem waszym synem, tak? Ciężko wziąć jakiegoś karła, żeby udawał syna Kamerboya i Nikity? Nie, bo to by były za duże dymy. To już by było, o mój Boże, kończymy to, przełóżmy to na osobny program. To był niesamowity experience, doświadczyć takiej stypy, takiego upadku. Nie ma w ogóle kija, że to sprzeda 100 tysięcy pay-per-view. Nie wierzę w to. Taka stypa. To jest idealna edycja, żeby obejrzeć wszystkie walki na TikToku. Naprawdę. Ten turniej. Kogo grzeje ten turniej? Powiedzcie mi, grzeje kogoś ten turniej? Nie, ciężko, naprawdę, oni się tym flexują, nie? O, my dajemy sztabki złota, my dajemy samochody, my dajemy... A naprawdę ciężko by było zrobić turniej o wycieczkę w Egipcie. Dalton, jakiś daj, zróbcie turniej przegrywów, ty. Żenujące to jest. Żenujące. I Boxdel gadający, że oni nie chcą przepalić na przykład Rado. Wy nie jesteście w stanie przepalić zawodników, bo wy ich dusicie. Przyjdzie jakiś Zobaczcie, co wyście zrobili z Kaczorem BSR, BRS, tak? Nawet jakby tam był Korczarowski i Czarnecki, to by była stypa, bo zaraz by reżyserka powiedziała, że Myśliwujewski czy Turski mają kończyć, bo poruszane są tematy polityczne, takie kontrowersyjne, że nie wolno. Absolutna sraka. Ciekawsze jest patrzenie na stolec niż na wczorajszą konferencję z MMA. Tem, a jak uwielbiałem kiedyś Fame MMA. To był wspaniały projekt, wlazłem w gówno. To był wspaniały projekt. Uwielbiałem konferencję, społeczność. Nawet na wykopie. Przypominam, na wykopie jest tak, Fame MMA został pogrzebany. Pisze się tam tylko na federacji tej najlepszej, ale nie chcę wymawiać nazwy tej federacji, tej wspaniałej federacji, której prezesem jest wspaniały człowiek, który miał swoje problemy, ale teraz zajął się misją, jaką są Freak Fight. To tam żyje cała społeczność wykopowa freak fightowa. I głównie, co tam wykopowicze wrzucali, to memy śpiącej Gochy, śpiącego świętej pamięci Majora Suchodolskiego, śpiącego Rafoniksa, czy innych. Działo się tak nic, że na wykopie nic się nie działo z tego powodu. Ale kupujcie pay-per-view, proszę państwa, bo jest to największa federacja hybrydowa na świecie. Oni będą walczyli o S-klasę. Jakby to miało mnie jarać, że jakiś fragles wyjedzie S-klasą. To ma mnie jarać, to ma mnie ekscytować, że oni walczą o samochód? Super! Cieszę się, że nie wiem, Muradow wygra samochód. Super, brawo dla niego. Będzie mógł jeździć sobie samochodem fajnym.
A ja mam Suzuki Jimny. Dobra widzowie, bo ja muszę się tutaj jakoś, muszę jakoś przetrwać dobę, muszę się jakieś miejsce do spania znaleźć, nie wiem, coś zjeść. Dziękuję, Boxdel, że doprowadziłeś do tego, że muszę żyć w gęsiarni, w gęsianarium. Była absolutna abominacja. To była oczu kąpiel. To było świętokradztwo. To było oplucie święta freak fightów. Fajnie by było, gdyby Fame był na takim poziomie jak ta federacja, która jest licząca się na P. Bo miałbym w sobotę kolejne święto freak fightów. Gotowanko, wiecie, o co chodzi. Vino tinto, kroketes, padrones, patatas brava bym sobie zrobił, a czemu by nie? Oliwki. Ale koniec. Fame MMA jest absolutnie niczym. Jest wodą. Nawet nie, bo woda, którą spłukujesz w kiblu, zostaje oczyszczona i potem powraca. Fame MMA. Brzmi jak przekleństwo, wiecie co? Jakby cygan ciebie przeklął. Fame MMA. Fame MMA. To tak brzmi. Jakby stara cyganka chciała cię przekląć, twoją duszę i twoje pokolenie. Tym jest Fame MMA, cygańską klątwą. Dziękuję wszystkim za bycie wspierającym. Mam rekordową ilość wspierających, ponad 30. 32 osoby wspierają kanał Pan Jot, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Również dziękuję wszystkim subskrybującym i wszystkim zaangażowanym w ten mały kanał, że robimy małą społeczność. I zachęcam ciebie, żebyś dołączył do nas, żebyśmy mogli wpłynąć na Fame MMA, żeby wrócił do korzenia. Żeby Fame MMA było błogosławieństwem, a nie cygańską klątwą. Tfu, tfu. Zawsze trzeba splunąć, jak wypowiadam tą nazwę. Fame MMA jest tfu. A chciałbym robić tak. O, muy to bueno, muy to bueno, moje Fame MMA. Tak? Dziękuję wam, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć, ja idę spać.